No.
A teraz mieszkasz, tam, tam się przewija jakaś chata, w której nagrywacie ten materiał. Jest, nie mieszkasz w bloku. O to mi chodzi.
Nie, to w tym domu mieszkam dwadzieścia lat.
Będzie na handel? Że po Michale Wiśniewskim?
Nie, nie będzie, bo to jest ten dom, który komornik zabrał. Także ja go wynajmuję teraz, więc generalnie to...
Wynajmujesz swój dom? Od siebie, od komornika.
Czujesz hardcore? A bardzo często właśnie to pytanie jest najczęściej zadawane. Ty, ale po co ty, kurwa, budujesz dom, jak ty masz taką fajną chatę? Ja mówię, nie, ale to już jest tak dawno temu, że nawet zapomniałem, bo to osiem lat temu, więc generalnie.
I komornik w oknie. Panie Michale, rata. Ja pierdykam, ależ fuck up.
No.
Przez te samoloty chyba przetańczyłeś tyle. Czy bardziej w pokerka?
Nie, wiesz co, lotnictwo nie jest aż taką drogą e, imprezą jak rajdy samochodowe na przykład, no, w których nie miałem okazji uczestniczyć. Myślę, że najwięcej tracisz na fałszywych przyjaciołach, to po prostu największe. To dzisiaj sobie, dzisiaj sobie, tak, dzisiaj sobie w ogóle odłożyłem, bo ja wiem, że to głupio zabrzmi, ale ponieważ przygotowuję się do przeprowadzki, robię porządek w dokumentach.
To jak na tatuaż zabrzmiało.
No i niszczę dokumenty <laughs> generalnie teraz zawodowo.
Jak Franz Maurer w Psach. Pali, palicie akta, kurwa!
Tak! No nie palimy, nie palimy, ale, ale tam patrzę na przykład, wiesz, spotykam jakieś wyciągi z dobrych czasów, wiesz, gdzie...
Na wysypisku śmieci. I, po, i ocierasz łzy nimi.
<laughs> Mówię, bo...
Jezus Maria.
Tak.
Ja tyle zarobiłem, a nie to podatek dochodowy dopiero.
Nie, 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 to...
Jezu.
To generalnie nie, ale wiesz, na przykład wezwanie do zapłaty za niezapłacony prąd na trzysta złotych i patrzę, rok dwa tysiące pierwszy, tam dochód z tego roku był piętnaście milionów, nie? A tam kurwa po prostu niezapłacony rachunek trzysta złotych, wezwanie do zapłaty, nakaz komorniczy. I ja w ogóle nie byłem świadomy takich rzeczy.
A tak teraz na dzień dzisiejszy twoje inwestycje wyglądają? Czy ty, jak ktoś do ciebie przychodzi na przykład z inwestycjami, z jakimiś pomysłami, czy ty inwestujesz, czy nie?
Dobre.